Cześć kochani! Dzisiaj tak bardzo nietypowo. Dawno nie robiłam czegoś takiego jak Get Ready With Me. Dzisiaj mam mniej czasu niż zwykle, żeby siąść w normalnych warunkach studyjnych. E, leży paczka, która przyszła mi od Pierre Rene i pomyślałam sobie, że zrobię chyba test długotrwałości podkładu, bo chyba w tej paczce tak mi się wydaje, że jest podkład, bo widziałam na stories e, u innych dziewczyn i tak, zgadza się, mamy tutaj takiego beauty sponge'a. E, są też podkłady, z tego co widzę tutaj, i puder under eye, i dzisiaj chcę wykonać taki naprawdę lekki make-up i przetestować sobie z Wami po prostu te nowości, więc jeśli jesteście zainteresowane i od razu dajcie mi znać, e, jeśli oczywiście wytrwacie do końca tego testu i tak dalej, czy e, podobają Wam się takie filmy, takie na luzie, takie wiecie, takie typowe Get Ready With Me i test po prostu przy okazji długotrwałości. Pokażę Wam również wieczorem, jak to wszystko wygląda na mojej twarzy. Mam Beauty Sponge, nie miałam wcześniej gąbek od Pierre Rene, pierwszy kontakt. Dobra porowatość, bardzo mięciutka na sucho, zaraz sobie pójdę ją zmoczyć, żeby zobaczyć. Oczywiście ogarnę sobie delikatnie brwi, w ogóle ja mam, ile ja mam baby hairów e, latających. Liczę na to, że może dostanę podkład w moim odcieniu. <laughs> E, mamy tutaj chyba nowość, Matte Active Shine Control podkład. Zaraz zobaczymy, o tak, o tak. Jest duża szansa, ktoś mi przysłał chyba ciemniejsze odcienie. Ktoś mnie tam słucha, chociaż może i nie. Eee, dobra, to jest odcień Soft Porcelain, więc nie. Eee, zasugerowałam się numerkami, bo jest zero siedem zero pięć. Jasne. No dobra, pójdzie chyba z przyciemniaczem w takim razie. Tere, te, te. No nie wiem. No dobra. Strasznie jasne. Ajajaj. Dobra, mamy piątkę. Mamy szóstkę. I mamy siódemkę. <laughs> Wszystkie będą za jasne. Jeszcze wezmę tą siódemkę sobie. Mm-mm. Mm, ciekawe krycie. Ale jest za jasna. Będzie mi się bardzo mocno odcinać w ciągu dnia, a jednak dzisiaj taki makijaż, wiecie, muszę wyjść do ludzi, więc e, idę po przyciemniacz, zmoczę gąbkę. No okej. Zanim położę jednak jeszcze podkład, troszeczkę ogarnę sobie moje brwi. Mm, będzie to nie tak, jak robię to do filmów.
Delikatnie biorę sobie Lash Brow. Jest to taki sprawdzony produkt. Nie wolno go nałożyć w dużej ilości, bo w ciągu dnia kruszeje, zauważyłam, dlatego zaczęłam szukać innych produktów do brwi, e, takich, które są bardziej wytrzymałościowe, bo sam produkt w sobie jest spoko. Wiecie, tylko problem polega na tym, że z-, po iluś tam godzinach te włoski się odklejają i te wszystkie produkty, które były na tych brwiach, po prostu kruszeją. Korzystam dzisiaj z częściowo światła dziennego, więc jakby były jakieś drobne prześwietlenia, to musicie mi wybaczyć. Lubię sobie wyczesać. O. Teraz Wam pokażę ten produkt. O. Dobra. To jest Lash Brow. I teraz tylko z penem, brow penem od Anastazji, jest to taki flamaster w odcieniu Dark Brown. Delikatnie sobie dorysuję pojedyncze włoski, tylko trzeba odczekać, aż delikatnie stygnie. No dobra, będę testować podkład. Wezmę ten w odcieniu numer siedem, a siedem nazywa się, zaraz znajdę sobie pudełeczko, jest to Cool Ivory. Do tego Cool Ivory dodam sobie, to jest siódemka, tak, to jest siódemka, dodam sobie sprawdzony produkt, czyli N Y X, jest to w odcieniu Olive, przyciemniacz, który nie ma wpływu na to, na trwałość podkładu, bo ten produkt od lat używam i mam sprawdzony. Wymieszam sobie kolor. Mhm, myślę, że będzie ok. Dobra, lecimy.
Okej, podkład wygląda ładnie. Od razu dąży do takiego matu, no jak sama nazwa wskazuje, bo jest to Matte Active Shine Control. E, teraz korektor w okolice pod oko. Widzę, że wzięłam sto siedemdziesiąt zamiast sto dziewięćdziesiąt, no ale trudno. Dobra. Tak w ogóle to gąbka jest naprawdę bardzo fajna. Ja mam dosyć mocno przesinione powieki, więc sobie też nakładam zawsze na wewnętrzną część oka oraz powieka. Sprawdziłam sobie teraz na stronie, na stronie podkład kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, więc jest to taka e, spoko cena. Kolejny produkt, który sobie przetestuję, jest to też nowość Under Eye Powder Brightening and Setting, który ma być to rozświetlająco utrwalające. Zobaczymy. Zobaczmy, zawsze sobie biorę odrobinę na palec. Trochę mi te drobinki przypominają e, La Mer puder. Zobaczymy. Oczywiście sobie wezmę na gąbeczkę. Ładny ma kolor. No powiem Wam, że dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Naprawdę strasznie przypomina mi ten puder z La Mera. Fajnie by było, jakby ktoś zrobił właśnie taki tańszy odpowiednik tego pudru, bo jednak La Mer i te ceny. Jeszcze odrobinę sobie wezmę, utrwalę strefę T tym samym pudrem. Okej, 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 okej. Dobra, co my robimy dalej? Czas na konturowanie. Biorę sobie ulubioną paletkę Diora do konturowania. Mieszam sobie te dwa odcienie. Zaznaczam sobie Granica kości. To jest typowa paletka do konturingu, nie do bronzingu. Więc to jest taka paleta do nadania idealnego cienia tam, gdzie go nie ma. Pędzelek jest to mój ulubiony pędzel z AliExpress My Destiny. Ok, potem druga paleta ze Smashboxa, która już ma w sobie cieplejszy bronzer. Teraz sobie wszystko doklepuję suchą taką stroną gąbki, bo tu rozkładałam podkład, a tutaj jest ta bardziej sucha, żeby scalić te wszystkie suche warstwy na twarzy, żeby to wyglądało bardzo naturalnie. Czas na rozświetlenie, bo jakby to jest ten etap, który ja zawsze używam. Tutaj pędzelek to jest konturownia. Biorę sobie rozświetlacze też z Diora. Ja to robię tak. Z racji tego, iż dzisiejszy make-up e, to będzie tak zwane no make-up, to też odrobinę tego rozświetlacza kładę sobie na środek ruchomej powieki. Tylko troszkę, tak palcem, żeby światła dodać. O, tak. No i na to leci róż z Colourpop i to jest kolekcja Sailor Moon. Troszeczkę, ja nie lubię w makijażu dziennym aż tyle różu, ale troszeczkę, troszeczkę damy dla dziewczęcości w make-upie. Okej. No i ten tusz do rzęs, nowość. E, co tutaj jest? Lash Fame maskara, tusz zwiększający objętość rzęs. Coś mi się przyda, tylko że u mnie i objętość musi być, i wydłużenie, ponieważ ja mam bardzo krótkie rzęsy i bardzo cienkie rzęsy. E, kremowa formuła dopasowana do szczoteczki w formie klepsydry. Zaraz zobaczymy tą klepsydrę.
Taka o, szczota. Dobra. Tuszujemy rzęsy, tylko jeszcze zalotką je delikatnie podkręcę. Ej, podoba mi się ten efekt. No, powiem Wam, że dawno... W ogóle spojrzałam na tą szczotkę, miałam wielkie mech. Ale coś ostatnio za dużo dobrych tuszów do rzęs wychodzi. Jak miałam taką serię naprawdę z dwóch lat, gdzie rzadko kiedy tusz mnie zadowalał, tak teraz... Zobaczcie, tak tusz wygląda przy jednej warstwie. Wow, ale on wydłuża. Ja mówię sobie tak, jak będzie kiepsko, przykleję od spodu B-shape z klawiera. Będę zadowolona. Ale nie muszę. No, powiem Wam, że ktoś stworzył maskarę do moich rzęs. Ciekawe, ile ten tusz kosztuje. Jestem zachwycona. Naprawdę jestem zachwycona. Bez ściemy. Bez ściemy. Dobra. Kwintesencją tego <laughs> make-upu dziennego, naprawdę mega dziennego make-upu, będzie błyszczyk z Fenty z tej e, świątecznej kolekcji, którą Sephora już wypuściła. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale jest kalendarz adwentowy z Sephory. <laughs> Naprawdę. Już był we wrześniu. A jest październik. Okej. Okej, okej. Mm. No bo to są jedyne błyszczyki, które uwielbiam. Bez kitu. Te Fenty Bomby, a jeszcze ten kolorek mi się strasznie podoba. Tak. Ale tak prezentuje się mój dzienny makijaż. Koniec, dziękuję. Schodzimy ze sceny. <laughs> Słuchajcie, e, pochodzę sobie w tym podkładzie, zobaczymy, jak on długo się utrzyma. Jestem go bardzo ciekawa. Mm, no, tak wygląda przeważnie mój taki mega dzienny make-up. Mega dzienny make-up. Sam tusz na rzęsach, rozświetlacz, podkreślenie policzka, podkład, korektor, puder i to, że tak powiem, mogłoby być dla mnie wystarczające. No i produkty do brwi, of course, bo człowiek bez brwi to dla mnie nie człowiek. Chociaż ym, może inaczej. Ja bez brwi to nie ja. O, bo to źle zabrzmiało, a bardziej o to mi chodziło w mojej wypowiedzi, zanim się tutaj zrobi łapanie za słówka, bo nie każdy ma brwi, ja ich też nie posiadam, dlatego zawsze lubię sobie je wyrysować. Dobra, chodźcie do światła dziennego, zobaczmy, jak ten make-up wygląda na zbliżeniach. No dobra, jestem. Zróbmy zbliżenia. Naprawdę ładnie wygląda ten podkład. Nałożony na samą pielęgnację. Tak wygląda na świeżo po nałożeniu.
Czajcie tą maskarę. Nie wiem czemu, ale maskara na razie mnie bardziej zachwyciła niż podkład. E, ostrość? Ładnie leży, leży bardzo matowo. Bardzo plastycznie, naturalnie. Ja sobie dopaliłam polika. Zignorujmy ten fakt, później się podocieram. Jak to ja. Ale na razie wygląda bardzo obiecująco, bardzo fajnie. Tak, jestem, na razie jestem zadowolona. Dzisiaj będzie taki e, mommy day, czyli typowy dzienny make-up. E, w ogóle jestem zachwycona moim nowym meblem, który mi stolarz zrobił <laughs> do sypialni. Taką konsolę, nie wiem jak to nazwać, na takie pierdostójki. Tak, <laughs> tak już myślę, że to ostatnie meble w moim domu, bo, bo jeszcze coś wymyślę, jeszcze coś wymyślę, ja tak mam. Dobra, kochani, jest godzina dziewiąta trzydzieści pięć. Będę się pokazywać w ciągu dnia i robić dla Was aktualizację. No to witajcie po e, ilu? Po sześciu, no po sześciu godzinach, tak? Zróbmy aktualizację, jak wygląda podkład. E, miałam maseczkę na twarzy kilkukrotnie, ponieważ musiałam jechać do miasta kilkukrotnie. E, ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że podkład się całkiem spoko trzyma, naprawdę się ładnie trzyma. E, ładnie wygląda, bardzo naturalnie. No tutaj w okolicach nosa to mi się przetarł totalnie. Jeśli chodzi o brodę, to zjechał, ale mam wrażenie, że to ta okolica jest winą maski. No niestety w takich czasach żyjemy. Myślę, że jakbym dała bazę jakąś długotrwałą, to on by się nawet spoko utrzymał. Kontur utrzymany, wszystko utrzymane. No muszę Wam powiedzieć, że ładnie trzyma ten mat. W ogóle praktycznie się moja skóra nie wyświeca, więc jakby to, co obiecuje producent, jest jak najbardziej zachowane. Nie no, powiem Wam, że jestem zadowolona. Na razie jestem zadowolona, pokażę Wam się jeszcze tak kontrolnie wieczorem, jak wygląda twarz. Na razie po sześciu godzinach muszę Wam powiedzieć, że jest to zdecydowanie podkład, który wybrałabym na co dzień, pomimo tego mo- mocniejszego krycia, nałożone taką cieniutką warstwą. Naprawdę fajnie wygląda. Wygląda fajnie i bardzo estetycznie. Na wielki plus. Oto jestem, trochę mnie oczy szczypią, ale pomyślałam sobie, że już nagram zakończenie, bo za chwilę będę zmywać make-up. E, mamy prawie dziesięć godzin. <laughs> Oczy mi łzawią od cebuli i właśnie przed chwilą, jakbym miała tutaj gdzieś odbity tusz, to się nie zdziwcie. <laughs> Nie wy-, tusz nie wytrzymał testu cebuli i płaczu, więc nie jest wodoodporny, ale też nie miał być wodoodporny. Co do podkładu, jestem zachwycona tym, jak trzyma mat. Buzia w dalszym ciągu wygląda dosyć świeżo, dosyć fajnie. Nie mam mu nic do zarzucenia, bardzo ładnie się trzyma, bardzo ładnie matowi tą skórę i zostawia tą skórę taką komfortową. Ona nie jest taka ciągnąca. Uważam, że jest to całkiem bardzo spoko podkład, który zasługuje na uwagę, szczególnie cer tłustych i cer mieszanych. Jeśli jesteście zainteresowane, to Wam naprawdę serdecznie polecam, bo to jest trzydzieści cztery złote.
Próbowałam dzisiaj w głowie gdzieś znaleźć, czego mógłby być to odpowiednik, ale jego konsystencja podczas aplikacji jest niesamowicie unikatowa. Jest lekko musowo-piankowa, taka gęsta, potem się dostosowuje, troszkę się rozpuszcza, robi się już taka jednolita. Jest to produkt innowacyjny. Nie znalazłam porównania, do czego mógłby być podobny, ale jak znajdę, to oczywiście Was o tym poinformuję. Dzisiejszy test kończę Get Ready With Me and Done With Me. <laughs> Tak się chyba powinien nazywać, jeżeli zakończ dzień i rozpocznij ze mną. No, powiem Wam, że jestem naprawdę zachwycona, jak to wygląda. Wygląda to bardzo dobrze. Wszystko się ładnie utrzymało, tak jak się powinno było utrzymać, chociaż ten makijaż nie jest jakiś tam, wiecie, wymyślny. Co do maskary, tak jak mówię, jestem w dalszym ciągu zachwycona tym, jak ona wyciągnęła moje rzęsy dzisiaj. Jestem poodbijana wszędzie. Cebula, tak. <laughs> Ona temu winna. Dzisiejszy test uważam za bardzo udany, bardzo spontaniczny. Dajcie znać, czy chcecie takich więcej, takich po prostu luźnych filmów, luźnych testów całodniowych, bo brakuje mi takiego kontentu niż tylko zwykłego, sztywnego studia, a nie ukrywam, że lubię dla Was nagrywać właśnie takie filmy. Dzisiaj Wam już pięknie dziękuję i do następnego. Trzymajcie się, hej.